Czy jest tutaj jakiś miłośnik bądź użytkownik Crossa Kayo K5? Jak jest, no to musisz sobie zobaczyć ten poradnik. Dzisiaj tutaj będziemy pokazywać, kiedy są ciasne zawory i jak trzeba zrobić prawidłowo tą czynność. Słuchajcie, tak wygląda to po ściągnięciu pokrywy zaworów. Trzeba, pamiętajcie, żeby sobie to wszystko ustawić, przygotować, wcześniej wyczyścić. A teraz zaraz Wam pokażemy te czynności, żeby kontrolować, bo nie każdy może przyjechać do serwisu. A jak kto może, to zapraszam. Umawiajcie się, numer telefonu i strona serwisowa naszej firmy jest w opisie do tego materiału i tutaj na koniec materiału powiem, ile będzie Was to kosztowało. Pamiętajcie, najpierw sobie sprawdzacie szczelinomierzem, czy jest luźny, czy jest ewentualnie ciasny. Jak tutaj Adam poustawia je, to powiem mniej więcej, jakie ustawiliśmy, żebyście już wiedzieli, jaką płyteczkę na szczelinomierzu sobie tutaj już przygotować i będziecie sobie oczywiście sprawdzać. Najpierw, Adam, trzeba tutaj do sprawdzenia poluzować?
Do sprawdzania nie trzeba luzować.
Nie trzeba, czyli sobie sprawdzacie, a jak już chcecie regulować, no to już wtedy musicie odkręcić tą śrubę z góry. No i po ustawieniu, my na chwilę obecną ustawiliśmy wartości 10 na ssącym i 13 na wydechowym. No i tutaj będziemy sprawdzać jeszcze po złożeniu, trzeba zobaczyć, jak to chodzi. Minimalna korekta może wchodzić w grę, ale tak jak mówię, tutaj trzeba troszeczkę metodą prób i błędów. Możliwe, że na innym pojeździe będzie delikatnie inaczej to chodziło. My zalecamy takie wartości i takie tutaj ustawiamy.